Jakie to jest wejście? Jakie tu jest wejście? My jesteśmy pod wejściem numer sześć. Wiesz, kazali nam zrobić kółko, ale to też nic.
Daj, Juleczku, dawaj bilety.
Pierwszy strzał ze strony Sequento!
Sequento potrafi w rozpę <laughs> rozpędzając się uderzyć nawet.
Co tu się dzieje? Kamil Minda się skleił.
Nie chce puścić Kamil Minda.
Uchwyt King Konga.
Przetrwa tą pierwszą rundę Kamil Minda, natomiast potężnie porozbijany.
Oj, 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 oj. Chyba to będzie koniec rywalizacji. Kamil Minda ma problem, aby powrócić. Tak jest, skrzyżowane ręce sędziego. To jest koniec walki po pierwszej rundzie.
Koniec.
Koziołek, Sequento górą.
Niestety widzimy, że tutaj źle się to wszystko skończyło. A poczekaj, czy my się nie umówiliśmy czasem, że skoro Maciek tak bardzo lubi utwory Sequento, to że będzie z nim tańczył w klatce?
Właśnie. No właśnie, zobaczymy, czy Maciej dotrzymuje słowa. No i co, liczenie na to?
No i co, Maciek? Gdzie jest Maciek Turski, panie i panowie?
Jest, jest, zobacz.
Nie takie rzeczy już robi.
Tańczy, tańczy, zobacz, dotrzymał słowa. <laughs> No będą memy, będą wirale.
Jadą! Jadą! Cała sala! Mamy tradycję!
Ojej.
O, to za grubo.
Jedziemy dalej, S-klasą jutro do Zakopanego.
I kolejny low kick, tak, oczywiście.
Widzi, że ta lewa noga dobrze pracuje, że odnajduje się w tej pozycji komfortowo. Ha, ha! Kumulacja!
Idealnie trafił.
Frontalne kopnięcie w okolice wątroby. Tomasz Sarara dopiął swego.
I czy wstanie? Jay Silva, czy jest oddech zabrany do końca? Chyba nie wstanie.
Nie wróci, nie wróci, to jest koniec.
To jest koniec walki.
Sarara na korpus. Metodyczny, skrupulatnie przygotowany plan i zrealizowany przez Tomasza Sararę, który melduje się w półfinale. Jeszcze próba latającego kolana.
I jest, tak jest. Na koniec chciał widowiskowo zakończyć ten pojedynek.
Mahmud Muradov!
A tutaj obserwujemy Tomka Sararę, bo to on zmierzy się e, teraz właśnie z Muradowem w następnym pojedynku.
Piękna akcja!
Ale musi uważać, tak jest!
Ale trafia również Szmyt.
Doskonale Szmyt!
Dopadł, ale nie wrócił jeszcze do siebie.
I trafia Alberto!
Ale trafia! Co to było?
Ależ to jest pojedynek!
Co tu się dzieje?
Co za walka!
Alberto, afrykańska maczeta, Simao!
Izu Ugano!
Rewelacyjna robota w wykonaniu Izu.
Obserwuje to wszystko Alberto, który właśnie poznał swojego przeciwnika i chyba jest taka sytuacja, że będzie walczył ze swoim byłym trenerem.
Jestem naprawdę wdzięczny Bogu za to, że udało mi się wrócić na zwycięskie tory, że dałem sobie jeszcze tą kolejną szansę, naprawdę, bo nie sądziłem, że, że znajdę się tutaj ponownie. Jestem i wygrałem swoją pierwszą walkę dzisiejszego wieczoru i mam nadzieję, że nie ostatnią.
Oj, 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 oj,
Awantura i pierwsze
No właśnie.
oj!
liczenie.
No właśnie.
Sześć sekund, już deski. Rado nie wie, o co chodzi, zagubiony. I to może być koniec, to może być szybki finisz.
To była chyba najszybsza walka w historii Freak Fightów. Takiego mismatchu w historii Freak Fightów.
To jest koniec, to jest koniec tego pojedynku.
Co to było?
Tak jest! Karabin wystrzelił całą serią.
Nie spodziewałem się, że ruszy na mnie jak dzik w zboże, a zrobił to. Następnym razem, jeżeli będzie następny raz, będzie na pewno przygotowanie.
Natalia Nati Magical Kowalczyk!
Ogromne emocje. Chyba pierwszy raz w życiu coś wygrałam. <laughs> Dziękuję wam, widzowie.
Szanowni Państwo, Mahmud Muradov!
Specyfika rywala, teraz już pierwszy prawy na deskach Alberto.
Ale prawo! Wow!
Ho, ho, ho!
Ojejku!
Ależ potężny prawy doszedł do głowy Alberto.
To jest demolka, to jest deklasacja, jeśli chodzi o dyspozycję Izu Ugonoha.
Dominacja. Czy Alberto chce wstać? Chyba nie chce.
Nie wróci. Koniec. Alberto nie miał ochoty, Alberto spotkał się z pięścią, z kolanem, kopnięciami Izu Ugonoha. Demolka w tym starciu.
O, normalnie gene, gene, jak to mówi się? Do, dominacja genetyczna.
Genetyczna dominacja.
To jest też mój były trener. I tym razem uczeń nie przerósł mistrza, ale tak się zdarza. Życzę mu, żeby wygrał ten cały, tego całego Mercedesa, ale najlepiej, żeby zawinął ten hajs i go pomnożył. I szacunek mu za to, że pokazał mi, że jednak jeszcze dużo przede mną, nie? <laughs>
Bardzo chcę wygrać ten turniej, no. Bardzo chcę wygrać ten turniej.
Jest clinch.
Stop, krzyczy sędzia.
Oj, po komendzie ten cios prawą ręką.
Oj, dostał sędzia.
Ale twardy jest sędzia.
Refleks.
O, kopnięcie! Czy da radę wstać?
Co to był za high kick?
Wstanie Kamera Boy?
Nie chcę.
Koniec!
Nie chce walczyć dalej Kamera Boy.
Zrezygnował! Zrezygnował Kamera Boy, ale to nie koniec!
Oj nie!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Oj nie, nie, nie.
Awantura w klatce! No nie chcemy oglądać takich sytuacji.
O nie, nie, nie.
Co tu robi Scarface?
Kamera Boy wpadł w szał, teraz rzuca się.
Trzeba było walczyć w walce, panowie. Trzeba było walczyć podczas walki. Teraz Kamera Boy się zerwał. Mógł wstać, jak był liczony.
A tutaj Alan Kwieciński. Nie widzą państwo jego reakcji teraz, natomiast tutaj wyzywają się bardzo mocno z bombą.
Sytuacja.
Rewanż w boksie i go bo ja K jeden nie trenuję.
Bardzo brzydkie zachowanie po walce. Nie można kopać leżącego.
Ty, nie będzie mi... Ty, od co ty bzdurysz? Poruszyła temat mojej kobiety i ja nie mogę kopać po tym, jak się poddała od razu? Ja go będę kopał przy każdej najbliższej okazji. O czym ty do mnie rozmawiasz? Ty, a ty, a ty pozwalasz obra- pozwalasz obrażać swoją kobietę?
Czyli to nie koniec. Czyli to nie koniec. No oczywiście, że nie.
No to o czym ty do mnie rozmawiasz? Jakie? Ja się niefajnie zachowałem, czy ten, czy on? On, on został ukarany za to, co zrobił.
Napięcie emocjonalne przed tym starciem będą naj, będzie największe. Ale to już widzimy, niech państwo zobaczą, Malicha i Szachta już są blisko bójki. Jeżeli dobrze widzę, jeżeli to jest Malicha.
Czuję respekt, czuję respekt do tych akcji Crazy'ego Szachta.
Szachta wyzywa się z... Powinien teraz walczyć. To nie jest mądre z jego strony.
No traci energię na pewno Bartek Szachta. Kopie potężne te low kicki, już chyba czwarty low kick doszedł do nogi Bartka Szachty.
Oj, widać, że odczuł. Denis krzyczy, leżysz tu, ale nie będziemy cytować dalej.
Tu się dzieje pod klatką. No będzie przerwanie tego pojedynku, jest czas zatrzymany. Musi skupić się na walce Bartek Szachta, bo za chwilę otrzyma ostrzeżenie od sędziego. Najważniejsze jest to, co dzieje się w klatce.
Narożnik Dawida poszedł w imieniu Dawida uciszyć Denisa. To, co krzyczy Szachta, państwo słyszą.
Koniec, to jest koniec do jednej bramki. Załatwił tę robotę Crazy.
Im starszy, tym lepszy. Ja mam wrażenie, że jeszcze nie jeden występ fantastyczny zobaczymy w twoim wykonaniu.
No nie wiem, zobaczymy. Chciałbym tą walkę dedykować wszystkim rodzicom. Pozdrawiam moją córeczkę.
Dziękujemy serdecznie. Dzisiaj zwycięski.
No i żeby było równo, to jeszcze syna też.
Pozdrowienia też dla syna Dawid Crazy Załęcki!
Mahmud Muradov!
W tom turnieju byli najmocniejsi chłopaki, ale jestem zadowolony, że może e, z Sianosem, Sararą, a z Izu walczyć, to jest nie gadają, a robię robotę.
Podobać się w organizacji Fame. Ja widzę pewnego śmiałka pod klatką, który już tam pręży muskuły. Tak zwany final boss, który melduje się w klatce i pewnie z przyjemnością chciałby tutaj pomścić kolegę klubowego. Pierwsze face to face. Denis Labryga, który już nos w nos ze zwycięzcą turniejowym.
Także no, mamy robotę do wykonania i też ciężki orzech do, zgryz- do zgryzienia. Także będzie dobra walka.
Przegrałem ostatnią walkę, więc jakby to najbardziej odczuwam. Odczuwam to, że kurde, mój rywal był po prostu za szybki, kurde, i czułem to po prostu, że, że już nie nadążam nad, za nim. Z drugiej strony, no muszę mu oddać, że kurde, że był dobry, nie? Po prostu był dobry i zasłużenie zwyciężył, więc to jest jakby jeden element. Drugi element jest taki, że cieszę się bardzo, że zawalczyłem, że dałem sobie tę szansę, żeby, żeby jeszcze wystąpić. Myślę, że nie jestem w optymalnej, znaczy jestem w optymalnej formie, ale jeszcze można trochę wycisnąć więcej z tego wszystkiego.